Shahida Azizi, dwudziestodwuletnia kobieta afgańskiego pochodzenia, dorastała w Lessebo w Szwecji w surowo tradycyjnej rodzinie. Przez lata była kontrolowana, zastraszana i grożono jej przez rodzinę z powodu dokonywanych przez nią wyborów życiowych. Shahida oskarżyła swojego czterdziestopięcioletniego ojca, Azizę Rahmana Aziziego, o wykorzystywanie seksualne i złożyła zawiadomienie na policję. Wbrew woli rodziny wyszła za mąż za wybranego przez siebie mężczyznę i przeprowadziła się w inne miejsce w Szwecji, gdzie żyła pod przybranym nazwiskiem Lima Khan i objęta była ochroną tożsamości. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Shahida została przekonana przez rodzinę do powrotu do Lessebo, gdzie mieszkali jej rodzice oraz dwudziestotrójletni brat, Zafran Aziz Azizi. trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas konfrontacji w samochodzie w Lessebo doszło do eskalacji. Zafran udusił Shahidę jej własnym szalem na polecenie Aziziego. Matka Shahidi była obecna i później zeznała, że została pobita, gdy próbowała interweniować. Po zabójstwie ciało Shahidi zostało spalone w osłonie przeciwwiatrowej w strefie rekreacyjnej Ekebacken. czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jej szczątki zostały tam odnalezione przez policję. Śledztwo policyjne doprowadziło do aresztowania Aziziego, Zafrana i matki. Podczas przesłuchań Zafran zeznał, że działał pod presją Aziziego, podczas gdy Azizi zaprzeczał wszelkiemu udziałowi. Matka twierdziła, że nie wiedziała o planie morderstwa. jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczął się proces przed sądem w Växjö, który trwał piętnaście dni. Prokuratura przedstawiła dowody kryminalistyczne, w tym ślady D N A oraz zeznania Zafrana i matki, z których wynikało, że zabójstwo miało na celu przywrócenie honoru rodziny. drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku sąd ogłosił wyrok. Azizi został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności jako zleceniodawca morderstwa, które zakwalifikowano jako zabójstwo honorowe okoliczność obciążająca zgodnie ze szwedzkim prawem. Zafran otrzymał szesnaście lat więzienia za wykonanie uduszenia. Sąd uznał winę Aziziego za udowodnioną ponad wszelką wątpliwość, opierając się na dowodach kryminalistycznych oraz zeznaniu Zafrana. Matka została uniewinniona z powodu braku wystarczających dowodów na jej czynny udział. Azizi i Zafran zostali zobowiązani do zapłaty po stu dziesięciu tysiącach koron szwedzkich odszkodowania pozostałemu rodzeństwu Shahidi. Sprawa wywołała poruszenie w Szwecji ze względu na motyw honorowy oraz brutalność przestępstwa.
Kara dożywotniego więzienia w Szwecji należy do rzadkości i stosowana jest tylko w przypadku wyjątkowo poważnych zbrodni.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu i za pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Zasubskrybuj nasz kanał, Zabójstwo Honorowe, na YouTube.